Moi drodzy, witam Was na kolejnym filmiku. Będziemy dalej omawiać izotopy. Więcej różnych przykładów. Dobra. Może sobie na początek przypomnimy, co to były te izotopy. Pamiętacie, co to są izotopy? Są to atomy tego samego pierwiastka, różniące się tylko czym? Liczbą neutronów w jądrze. Pamiętacie? Czyli wszystkie atomy danego pierwiastka mają zawsze tyle samo protonów i tyle samo elektronów, natomiast mogą się różnić ilością neutronów w jądrze. Moi drodzy, dzisiaj Wam chciałam pokazać taki sobie pierwiastek, który znamy, dosyć nam znajomy, to jest węgiel. Węgiel. I okazuje się, że jego liczba atomowa, jak w układzie okresowym zobaczycie, wynosi sześć. Ona jest zawsze tutaj w tym miejscu. Natomiast liczba masowa może być, słuchajcie, węgla albo dwanaście, albo trzynaście. Czyli co to oznacza dla nas? Jeżeli jest sześć, liczba atomowa, na pewno jest sześć protonów, tak? A skoro jest sześć protonów, to na pewno jest też sześć czego? Elektronów. A ile będzie neutronów w jądrze? No to musielibyśmy sobie odjąć od dwunastu, jak odjęlibyśmy sobie sześć, wychodzi nam sześć. Czyli ten akurat izotop ma też sześć neutronów. Wszystkiego ma po sześć. sześć protonów, sześć elektronów, sześć neutronów. Ale ten, słuchajcie, ma już inną liczbę masową. To tutaj mamy znowu dalej sześć protonów, wiadomo, bo to jest węgiel, to musi być tyle samo. No ale tutaj ma trzynaście, to wyliczmy sobie te jego neutrony. No to się okazuje, że on ma już siedem neutronów. Ma o jeden więcej. Czyli to jest taki izotop, który ma sześć neutronów w jądrze, a to jest taki izotop węgla, który ma siedem neutronów w jądrze. W ogóle, słuchajcie, wszystkie izotopy mogą być naturalne albo sztuczne. Naturalne, które występują normalnie w przyrodzie, a sztuczne, ponieważ w dzisiejszych czasach ludzie mogą już po prostu sobie stworzyć takie izotopy. Mogą na przykład jakiś neutron wrzucić do jakiegoś jądra, tak? A do innego wrzucić na przykład dwa neutrony więcej i to będą już neutrony, yy, przepraszam, izotopy sztuczne. No nie zawsze te izotopy sztuczne są trwałe, czasami się rozkładają. W ogóle izotopy są często takie, które lubią się w jakimś tam czasie rozkładać, czyli wyrzucać siebie neutron i wrac-, no, wracać po prostu tak jakby do innej swojej postaci.
Dobra, słuchajcie, to mamy węgiel. Innym takim jeszcze ciekawym przy-, przypadkiem, który Wam chciałam dzisiaj pokazać, to jest uran. Że słyszeliście o takim pierwiastku. Jest taki dosyć ciężki aktynowiec. On, słuchajcie, ma takie dwa swoje o, izotopy, dwieście trzydzieści pięć, a drugi dwieście trzydzieści osiem. To jest jego liczba masowa oczywiście. A gdybyście popatrzyli, słuchajcie, do układu okresowego pierwiastków, gdzie on jest, jako aktynowiec tam na dole w tej tabelce. Wam troszeczkę przybliżę to. O, widzicie go ten U. To jaka jest jego liczba atomowa? dziewięćdziesiąt dwa. Widać? Dobra. dziewięćdziesiąt dwa. Napiszmy ją sobie tutaj, o, ten długopis nie piszę. Weźmy ten inny. dziewięćdziesiąt dwa. Oczywiście tutaj też dziewięćdziesiąt dwa. Co to znaczy, że ma dziewięćdziesiąt dwa? Liczba jego protonów wynosi dziewięćdziesiąt dwa i elektronów dziewięćdziesiąt dwa. Jak wyliczyć liczbę neutronów? No od tych wszystkich, od całej tej liczby masowej odejmujemy te dziewięćdziesiąt dwa. No i ile nam tam wyjdzie? sto czterdzieści trzy. Tak? A ten ma ile? Jakbyśmy chcieli policzyć? Od wszystkich, czyli dwieście trzydzieści osiem, też odejmujemy dziewięćdziesiąt dwa. No i ten będzie miał sto czterdzieści sześć czego? Neutronów. O, ma sporo więcej, słuchajcie. Tutaj w węglu, jak tutaj miał protonów sześć zawsze, to ten jeden miał tylko jeden więcej, a tutaj nawet było tyle samo. A te dwa to widzimy dość znacznie się różnią. Tu było dziewięćdziesiąt dwa, a tutaj już aż sto czterdzieści sześć. No dosyć sporo więcej, prawda? To dziewięćdziesiąt dwa, sto czterdzieści trzy. Czyli to już jest taki przypadek, gdzie tych neutronów siedzi o wiele więcej w jądrze niż protonów. W ogóle słuchajcie, akurat taki ten uran jest wykorzystywany jako paliwo w lodołamaczach, czy tam w jakichś łodziach podwodnych, tak, te, które mają napęd jądrowy. O elektrowniach jądrowych pewnie też słyszeliście, więc gdyby ktoś był ciekawy, to może sobie poczytać na ten temat, co tam właśnie, y, jakie tam reakcje zachodzą. To jest wszystko fajnie, bo nie wydziela się w takich elektrowniach dwutlenek węgla, no ale potem są różne odpady takie skażone i to jest ten problem, co z nimi robić. Dobrze, to to na razie to mamy. Chciałam Wam jeszcze zrobić takie jedno zadanko z Wami. Mielibyśmy, słuchajcie, takie zadanie. O, na przykład trzeba byłoby podać takie zadanie. Podaj, ile neutronów jest w atomie pierwiastka jest w atomie pierwiastka, jeśli liczba atomowa wynosi szesnaście, a liczba masowa wynosi trzydzieści cztery. Takie mamy zadanko do policzenia. Czyli mamy podać, ile jest elektronów w atomie jakiegoś pierwiastka. Nie wiemy na razie w jakiego pierwiastka, to piszmy sobie X. I co my tu mamy? Liczba atomowa szesnaście, czyli jak atomowa to jest ta liczba Z i ona znajduje się zawsze na dole, tak? Dla przypomnienia. A masowa wynosi trzydzieści cztery. O, nawet nam tu blisko wypadło, bo tu ją musimy napisać, nie? No i teraz słuchajcie, mamy podać ilość neutronów. Co to znaczy, że tu jest szesnaście? To wiemy, że na pewno jest już szesnaście protonów. Skoro szesnaście protonów, to od razu też wiemy, że jest szesnaście czego? Elektronów. A jak policzyć neutrony? Od liczby masowej trzydzieści cztery odejmujemy liczbę atomową, czyli ilość protonów i wychodzi nam ile? osiemnaście, tak? Neutronów. osiemnaście plus szesnaście, trzydzieści cztery. No i odpowiedzieliśmy już sobie na to pytanie. Mieliśmy podać, ile jest neutronów w atomie jakiegoś pierwiastka? osiemnaście. A tak przy okazji, słuchajcie, co to jest za pierwiastek, którego liczba atomowa jest szesnaście? Taka fajna zagadka. Co to za pierwiastek jest? No jak to odgadnąć? Po prostu idziemy do układu okresowego i szukamy takiego, którego liczba atomowa jest szesnaście. O, ja już tu go sobie znalazłam. Widzimy go. I co to jest? Siarka. Okazuje się, że takim, moi drodzy, pierwiastkiem, który ma szesnaście protonów, szesnaście elektronów i osiemnaście neutronów, jest siarka. To było takie jedno zadanko. Dobra, teraz zrobimy sobie jeszcze jedno. Takie będzie. Podaj skład jąder atomowych izotopów. No, myśmy zróbmy sobie tylko jeden na razie. I wiemy, słuchajcie, taki izotop i jest podana jego liczba masowa. No bo jest tutaj u góry, tak? Ale wiemy tym razem, że to jest pierwiastek magnez.
No ale nie mamy znowu tej. Ktoś powie, tak? Nie wiemy, ile jest protonów. No ale jeżeli to jest magnes, to co znowu robimy? No bierzemy układ okresowy pierwiastków, szukamy ten magnes, mamy go tutaj i widzimy, że jaka jest jego liczba atomowa. No, widać. Przybliżę. dwanaście, tak? Widzicie? Dobra, czyli słuchajcie, jego liczba atomowa jest dwanaście. No to mamy masową, atomową mamy. To jak wyliczyć ilość neutronów? No, tak jak do tej pory, od dwudziestu sześciu odejmujemy te dwanaście. I co nam wyjdzie? czternaście. czternaście będzie czego? Neutronów. A mieliśmy podać skład jąder atomowych, samych jąder, no to mamy już czternaście neutronów, a protonów jest ile? Tyle, ile nam mówi o tym liczba atomowa. Czyli napiszemy, że jest dwanaście protonów. Tak? Gdybyśmy mieli cały atom określić, wszystko, co jest w atomie, bo to jest jądro, tak? To jest jądro, to centrum atomu, a dookoła niego oczywiście są powłoki elektronowe i na nich sobie krąży ile elektronów. Kto pamięta? Hmm? Powiedzieliście? Mam nadzieję, że powiedzieliście, że dwanaście. Dlaczego dwanaście elektronów? Bo elektronów jest zawsze tyle samo, ile jest protonów. Dobrze. No to dzisiaj, słuchajcie, tyle. Jeszcze dodałam różne przykłady. Mam nadzieję, że jak ktoś sobie obejrzy te dwa filmiki, ten pierwszy i ten drugi, raz, niektórzy, niektórzy więcej razy, to naprawdę Wam się to utrwali wszystko w głowie. Dziękuję bardzo za uwagę. Na razie, do zobaczenia.